Dany jest stożek, którego przekrojem osiowym jest trójkąt o bokach długości sześć, dziesięć i dziesięć. Przekrój osiowy stożka to trójkąt. Mamy podane boki tego trójkąta. Spróbujmy sobie na rysunku zaznaczyć. sześć, dziesięć i dziesięć. Zatem tutaj tworzące muszą być dziesięć i podstawa sześć, więc promień R będzie równy trzy. Stosunek pola powierzchni bocznej stożka do pola tego podstawy jest równy. Stosunek pola powierzchni bocznej do jego pola podstawy jest równy. Pole boczne stożka. Jak liczyło się pole boczne stożka? To pi R L. A pole podstawy? Podstawą jest koło, czyli pi r kwadrat. Równa się. Zobacz, R, R kwadrat się skróci, zostanie mi tutaj R, więc mam pi też do skrócenia, zostaje L nad R. Ile wynosi tworząca L? dziesięć. A ile wynosi promień R? trzy. dziesięć trzecich. Czy jest taka odpowiedź? To odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.